Wow, zobaczcie. Jaka ta huta jest duża. Tam jest coś. To jest jakaś budka, może tam jakoś pójdzie wejść. Tylko nie chcę się to bardzo pokazywać. Bo powiem wam to <laughs> przypałowo jak nie wiem co. Hmm, ciekawe. Tam coś mamy jeszcze, jakąś budkę. Z dołu też mnie może widać. No nie jest tutaj za ciekawie. Tu nie ma żadnych kamer, ale chyba nie. <laughs> Zobaczcie, jaki kamień duży. O, ile tu tych hełmów jeszcze zostało. Nieźle. Bajer. Zobaczcie. Tam coś na górze mamy. Ale czad. Muszę patrzeć, żeby tu gdzieś nie spaść. Dobra, tu chyba nie ma nic ciekawego. To jest to chyba te hełmy, tu chyba organizują jakieś wycieczki, mi się wydaje. Ale super. Te rdzy tego wszystkiego, nie? Ile tego tu jest. Nie wiem, co, co to... Co ja widzę przed sobą, to nie wiem. Nie znam się jakoś tam na hutach, super. Te lampy, patrzcie, jaki klimat. Czekajcie. Zobaczymy to na górze, co jest jeszcze ciekawego. Jakieś drzwi. Ło. Ło kurde. Ale czad. Zobaczcie, ta sterownia to jest co? Coś pięknego, zobaczcie. O. Ale super. A nie w elektrowni atomowej. Bajer. Zobaczcie. To jest chyba z tych, nie wiem, z piecy, nie? Chyba to będzie jakieś testowanie. Ale czad. No, powiem wam. Te szafy, to wszystko. Też jeszcze jakieś kable skurowane. No. Zobaczcie tą obsługę tutaj.
Ale powiem ci, jest stresik, jest stresik. Bo jak mnie tu złapią, to powiem wam, nie wiem, co mi grozi. W Czechach jesteśmy. Ale zobaczcie to. Tych przycisków ile, nie? Huh. Bajer, nie? Panela jakieś zrobione. Nosze takie stare. Jakieś może były socjalne pomieszczenia. Ale pamiętam, w takim półokręgu zrobione, nie? Szafy wybebeszone. No tam to jakiś widzisz graffiti. Czechy, bo Czechy, ale i tak to jest, wam powiem, w dobrym stanie zachowane. Kurde, Paweł, nie rób hałasu. Nie rób hałasu. Dobra, tam ja się tam nie będę pokazywał, bo ja nie wiem, z której strony wyjdę. A teren jest taki dosyć otwarty. Czy no to nie widział jakiś ochroniarz albo ktoś. Co my tu jeszcze mamy? Tu lodówki. Też takie zaplecze socjalne musiało być. Wszystkie kable skurowane. <laughs> Też zobaczcie. Tych przyrządów wszystkich pomiarowych, a zobaczcie, ile tu jest. Chwila, nie chcę robić hałasu. Jak tam przejść, żeby tu nie wlecieć. O, tak to zrobimy. Zobaczcie. Ile przycisków. <laughs> Masakra. Nieźle, nieźle. Powiem wam, że sobie tą lampę wziąłem. Mówię, a nie będę brał lampy. Dobra, jeszcze raz jeden luk na to wszystko. Stąd jeszcze raz. Jeszcze fajne zdjęcie. Zapraszam do mojego Instagrama. Nazwa, nazwa jest taka sama jak kanał Urbex Forgotten by Time. Tam te zdjęcia zobaczycie sobie, jak to wszystko wygląda. Dobra, wiecie co, ja się będę zmywał stąd. Może coś tam jeszcze zobaczymy. Ale kurde, no sterownia robi wrażenie. Cicho, latarka, bo cicho. Ja ten też Nie wiem, teraz czy ja tędy schodziłem, to są jakieś kable, nie? Ja tędy schodziłem, dobra. Wszystko skurowane widać. Co tu jeszcze ciekawego jest? O! Zobaczcie. Ale czad. Powiem wam, że zdjęcie zrobiłem. Zwiedziłbym najchętniej całą tą hutę. Tylko że tu, no niestety nie ma dostępu do całości. Dobra, jeszcze nie będę tak chodził. Ale robi to niesamowite wrażenie. Zobaczcie na górze, tam jest dźwig jeszcze. Znaczy suwnica, dźwig, suwnica, no, z dźwigiem. Nie chcę się tam pokazywać za bardzo. Bo widzicie, to jest wszystko odsłonięte, nie? Tu jakieś jeszcze pozostałości chyba z tej sterowni. No i tu już widzicie, tu mogą je z, z dołu zobaczyć. Ja trochę po cichu mówię, coś tam, ten głos potem podgłośnie. Teraz nie wiem, którym ty iść. Ja szedłem górą chyba, nie? Mi się wydaje. Albo nie? Nie, dołem szedłem chyba. Dobra, idziemy na górę jeszcze zobaczyć. To dziwo, to wszystko jest w dobrym stanie zachowane. Tylko złomu tego wszystkiego nie jest dużo. Wow, zobaczcie to to. No, tu już trzeba chyba uważać jednak. Się to, to prowadzi na samą górę. Ja, ja bym tu chętnie wam to wszystko pokazał. Tylko nie chcę się tutaj tak za bardzo afiszować, nie, z tym wszystkim. Co chwilę te auta przejeżdżają. Ale tam chyba do środka się nie wchodzi. To jest, ja nie wiem, jak to jest piec czy co. Może jakiś piec był. Na tą surówkę, nie? Czy jak to się tam nazywa.
Widzicie, to jest tak do góry się to ciągnie. Ciekawe, czy by tam szło do środka wsiąść, ale to by musiało chyba działać. Na pewno teren tu jest ogromny. Mega, mega ogromny. Robi to piorunujące wrażenie. Dobra, zejdziemy sobie taką tą pochylnią tutaj teraz. Żeby to nie widzieli z dworu. Widzicie, to jest nowy dwór. To jest zasłonięte, to już tam. Może jeszcze się pójdę, bo normalnie mnie to ciekawi. Tak ja muszę sobie wspomnieć, jak ja przyszedłem stąd, żebym stąd z powrotem wyszedł. Ale tamtędy chyba wchodziłem. Tam są schody chyba. Tak, ja tamtędy wchodziłem, dobra. Jeszcze mnie ciekawi, co tam jest. Jest to taka ciekawość, urbexowa ciekawość, żeby powiedzieć. O, o. Nie będzie widać. Trzeba to szybko zrobić. Widzicie? Dobra, jest. O, tu jest kolejne fajne rzeczy. Jakiś silnik cały, zobaczcie. Ile tu rzeczy zostało. Nieźle. Co tam naprawdę jest fajnego? Butle z gazem. Już tak idzie powiedzieć, że ta huta jest... No tak idzie powiedzieć, w nie najlepszym stanie. No wiadomo, że tam trochę schowany kabel jest. Ale jako tak gdzieś tu złomiarze się nie dobawię tego. Czechy, bo Czechy, ale w Czechach też dużo się takich aktów wandalizmu się zdarzają, bo już nie wiedziałem jedne obiekty, ale tu już dalej nie ma sensu chyba iść. I to jest chyba podzielone, to są te piece, mi się wydaje, to jest podzielone na te piece. Jest jeden, drugi i tam widzieliście na tej tablicy kontrolnej. Dobra, ja już tam nie będę łaził. I na tych tablicach kontrolnych były... Tam są jakieś drzwi jeszcze. Ale jak tam wejść? Z tamtej strony? Z tej nie ma chyba.
Może będzie drugie takie centrum sterowania, może być. Chyba że to przy każdym piecu było, bo to jedno sterowanie do jednego pieca może. Zobaczymy. Ja muszę się stąd zmywać za chwilę. Bo wiem, czym tu dłużej jestem, to nie wiem, jakie są kary w Czechach za wtargnięcie na taki obiekt, który w zasadzie jest tam jako tako zabezpieczony, nie? Chyba że to będzie zamknięte, to jakieś butelki ktoś czaska. O kurde, lipa. Zamknięte, dobra. Mi się wydaje, że tu powinna być druga taka sterownia, taka sama jak tam. Szkoda, że zamknięte. Powiem wam, że już jest ciepło. <laughs> Adrenalina jest. Mi się wydaje, że tu będzie dużo jeszcze więcej ciekawszych rzeczy. Dobra. Ja myślę, że z tym by się trzeba wydostać. Jest najlepiej, jak to zawsze mówią, wejść prosto, ale żeby teraz wyjść jeszcze niepostrzeżonym. Dobra, zagaszę to światło, żeby nie było widać. Tu sobie na dół zejdziemy. Zobaczcie, to coś. <laughs> Tam jest jakiś... W tym się to otwiera nawet do środka. Coś się w... Może tu się wkładało. Ten, ten. A będziemy już widać. Aha, bo ja tu jestem. Ja tamtędy schodami chodziłem. Dobra. Zobaczcie jeszcze to. Nie wiem. Jak ktoś się na tym zna, niech mi powie. O kurde, jest tam, dobra, tam kolega stoi. Dobra, myślę, że wam się film podobał z, z tego obiektu. No, udało się wejść i wyjść bezpiecznie. Widzieliście, obiekt robi niesamowite wrażenie w środku. Dużo rzeczy się zachowało. No i co? Myślę, że wam się to podobało. Napiszcie w komentarzach, może ktoś się zna na tym, na hutnictwie, <laughs> to mi napisze, co, co tam kamerowałem, bo ja się nie znam. Co, myślę, że wam się podobało. Dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, na nim jeszcze pierwszy raz i co, do następnej tak fajne wyprawy. Na razie, hej. Kurde.